Absolutna hańba i ten człowiek nigdzie nie był zapraszany, tak, i w ogóle wypadał z towarzystwa, bo wszyscy wiedzieli, że większość mu nie podawała nawet ręki, tak? Dzisiaj niektórzy się chwalą, nawet mówią, odważna decyzja, tak? Gdzie to odwaga zostawić żonę z dwójką małych dzieci, tak? Odważna, on umiał postawić na swoje życie, tak? Na swoje szczęście. No, super szczęście zbudowane na cudzym nieszczęściu, tak? No po prostu coś taka propaganda, że to, no, nie oszukujmy się, no, jakie gazety mają największy nakład w Polsce? Jakie czasopisma? Kobiece i plotkarskie, tak? Zresztą to jest bardzo wszystko powiązane. No i jaki tam jest model rodziny? Czy tam wychwalono kogoś? Czasami jest jako taki przykład dziwny, nie? Ten facet jest dziwny, już 20 lat ze swoją żoną, patrzcie, taki wytrwały, nie? Ale tak to generalnie trzeci ślub, trzeci rozwód i znowu i coraz lepsza żona, nie? I za każdym razem lepszy model i w ogóle teraz i tu już i naprawdę wierzą, to jest ta prawdziwa miłość, nie? To jest to dopiero teraz. Ja odkryłem, że nie, te poprzednie to jednak nie były, tak? Nie, nie, to, ale teraz to jest taka, kurczę, no jak można w to wierzyć, tak? Jak można wierzyć facetowi, który zostawił dwie żony i trzecią nagle odkrył po prostu, prawda? Taki odkrywca, tak? Taki zdobywca, odkrywca. Oczywiście więc pamiętajmy, że naprawdę nasze trwałe małżeństwo jest być może, nie być może, na pewno to jest tak, że trwałe małżeństwo to jest taki punkt zaczepienia dla jakichś tam ludzi, którzy mówią, dobra, wszyscy się już tutaj prawie rozchodzą dookoła, ale popatrz, ale ci wytrzymują, tak? I nawet uśmiechnięci byli, jak ostatnio widziałem, i się trzymali za ręce, tak? I sobie nie skakali do oczu, to jednak można, tak? Więc pamiętajmy, że naprawdę nasza odpowiedzialność jest większa nawet niż tylko za naszą rodzinę i za rodzinę naszych dzieci, z całą pewnością za rodzinę naszych krewnych, tak? I myślę, że przyjaciół, dalszych znajomych również. Także tym akcentem takim kładącym odpowiedzialność w Państwa ręce chciałbym zakończyć, a jeśli są jakieś pytania, to bardzo chętnie odpowiem.
Moi drodzy, zakończę taką prostą rzeczą. Rozmawiałem z siostrami. To przykład dnia dzisiejszego o świętej Urszuli. Się okazuje, że on był wdowcem z trójką dzieci, w strasznej depresji, no jak chłop z trójką dzieci, tak nie radzi sobie. Ona była też po przejściach i w takiej sytuacji się poznali. Ale była w nich wola życia i miłości i ukształtowali tak wspaniałą rodzinę, że potem jeszcze on trójkę wniósł w wianie jej, a potem mieli razem ósemkę, czyli ona 12 dzieci się zajmowała. I dzieci fantastyczne. Jeden był generałem u jezuitów, dwie inne były siostrami zakonnymi, czwórka zmarła chyba wtedy, bo to takie czasy były, rozumiemy, prawda? Ale pozostałe dzieciaki wszystkie gdzieś ukształtowały jakąś porządną drogę życia i wpływały także na innych, prawda?
To są takie dobre przykłady.
Dziękujemy wam za uwagę i teraz do roboty, słuchajcie. To nie jest tak, będzie egzamin, rozumiem, za miesiąc, prawda?
Tak. Kartkówka, wejściówka.
Egzamin po pierwsze jest to na spowiedzi, pracować, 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 pracować i świadczyć.
Co mogę powiedzieć, to mówiłem ja, Janusz.
Tu dzisiaj się zakończył taki kurs, w którym właśnie ludziom to tłumaczyliśmy. To, co na końcu pan Janusz powtórzył, prawda? Ludzie się dzisiaj, zło jest krzykliwe, a dobro, pamiętajcie, że miłość jest ekskluzywnym towarem, prawda?
Nie do kupienia.
To jest tylko dla najlepszych, tylko dla najlepszych, dla tych, którzy sięgają po najważniejsze rzeczy. I to miłość szlachetna, miłość z najwyższej półki, bo jak często tłumaczę, miłości są różne. Są miłości i grzeszne, i podłe miłości, wspomniane tutaj, i niektórzy sięgają tylko po takie miłości, ale to niegodne człowieka jest. Więc bardzo was proszę, pracujcie i bądźcie apostołami. Dzisiaj potrzeba, Jan Paweł II mówił, Ewangelia miłości, Ewangelia małżeństwa. Tak? Trzeba pokazywać, że to jest piękne, wspaniałe. Nie pokazujcie trudów, bo one są i każdy normalnie żyjący wie, że one są w życiu małżeńskim, prawda? Ale pokazujcie piękno, piękno radości, bycia ze sobą, obcowania, dzieci i tak dalej. No to wszystko, co jest autentycznym pięknem, prawda? Niestety z natury grzechu jest to, że my widzimy od razu te złe rzeczy, ale po to tutaj te spotkania, żebyście naprawdę wydobyli to, co jest piękne, szlachetne w was i docenili i tym się szczycili wobec innych, tak? Więc praca domowa moja jest taka, słuchajcie, i to mówię bardzo poważnie, bo za to odpowiadacie. Za miesiąc tutaj każdy z was przyprowadza co najmniej 3 pary. Ale mogę uzasadnić? Słuchajcie, bo jeżeli ktoś przez waszą wierność się rozejdzie, zdradzi, to naprawdę na sądzie Bożym, i to już kategorie duchowe są, na sądzie Bożym ciężko będzie. A sąd Boży każdego czeka, nawet niewierzącego. Zaprosić, może tobie się wydaje, że oni już całkowicie przegrani, tak? Może w twojej ocenie już nie ma szans dla nich. Wzloty i upadki, tak? Po to, żeby człowiek mądry jest i niestety na błędach się najczęściej uczy, prawda? Więc daj Boże, żeby zaprosić tych, co na błędach się nauczyli własnych, albo na wiedzy i na przykładzie cudzym. Co daj Boże?
Ale dobroć też, dobroć małżeństwa też nie To tak już całkiem.
No tak, no powinno.
To wtedy oni mogą pomagać.
Dobrze, aha, przepraszam. I za tydzień spotykamy się, za miesiąc spotykamy się niżej, bo uda się już, mam nadzieję, zorganizować opiekę dla dzieci. To dla tych, którzy mają jakiś problem, nie przypomnieliście mi w porę, byśmy to zrobili wcześniej, ale w ostatnim tygodniu dopiero nerwowo zaczęliśmy szukać i nie było to takie proste. Więc dzieci tu zostawicie, dobrze? Bo tam jest nagłośnienie w dodatku, to będzie prościej.
No i tak jak wszyscy przeprowadzą po trzy, to już wtedy się nie zmieścimy.
I się nie zmieścimy, to po pierwsze, ja zdjęcie zrobiłem, to sprawdzę, kto przyjdzie za miesiąc. Więc wiecie, no, żeby tu w kartotece tej niebieskiej, bo to tam nie ma czasu na takie rzeczy, ale tu wszystko jest.
W kartotece będzie zapisane.
Karta pamięci dobra, sprawdziłem wychodząc, więc bardzo was proszę. Przepraszam, bo ważne pytanie w waszym imieniu, ponieważ poprzednio pan pewne rzeczy puszczał na swojej stronie w internecie.
Tak, ja może następnym razem, bo teraz nie mam, postaram się, żeby to było albo w formie kartek, albo żeby można było sobie to, albo adresu internetowego, gdzie to będzie można pobrać. Bo wtedy też będzie podsumowanie, na przykład ja już tutaj nie dawałem listy lektur rekomendowanych, to po tym drugim wykładzie to będzie razem.
Okej? Dobrze, dobrze. A tutaj ja porozmawiam, bo Piotr nagrywa, to zobaczymy, jak to, czy w naszej telewizji może parafialnej, którą może uruchomimy na to wydarzenie za specjalną drogą wejścia tam na stronę, to zobaczymy, ale to pan Janusz tutaj musi wyrazić zgodę, czy wyrazić się opinię swoją, dobrze? Bo wtedy mogliby inni skorzystać także z tego wydarzenia tą drogą, korzystając z dobrodziejstw czasów współczesnych. Dziękuję. Liczę już po brawach tu nie.